Dzień dobry, kolejna porcja świeżutkich informacji dotycząca nowości, które pojawią się w Football Managerze dwa tysiące dwudziestym czwartym. Witam Was na kanale V R C i zapraszam na odcinek, w których o owych nowościach sobie pomówimy. Dzisiaj skupimy się na indywidualnych celach gracza oraz poprawionej interakcji z piłkarzami. Zanim jednak zaczniemy, to standardowo poproszę Was o to, abyście zasubskrybowali kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, oraz oczywiście zajrzeli na nasze media społecznościowe, na Twittera, na Facebooka i na nasz serwer Discord, na którym porozmawiać sobie można nie tylko o Football Managerze. Wszystkie linki są zawsze w opisie każdego, e, odcinka. Zatem wczoraj odcinek, e, o nowościach dotyczących, e, między innymi agentów, pośredników, no i tego, jak zostały poprawione transfery wychodzące. Dzisiaj kolejne sprawy, które wymagają, e, pilnego omówienia, czyli właśnie to, jak gracz będzie zarządzał, czy my właściwie będziemy zarządzali jego indywidualnymi celami. Kiedy widziałem to po raz pierwszy i nie było to jeszcze rozpisane, wydawało mi się, że chodzi o to, że sam zawodnik jakieś cele sobie ustala na sezon, że podczas podpisywania kontraktu, no, musimy pewne rzeczy zrozumieć, co on sobie tam w głowie ułożył na swoją karierę, jakiś plan i dążyć do tego, aby go w tym aspekcie zadowolić. Natomiast chodzi troszeczkę o coś innego. Zatem zobaczmy. <clears throat> Niezależnie od tego, czy jest to bramka twojej drużyny w dziesiątym meczu z rzędu, solidna obrona, e, która daje kolejne czyste konto, czy też najlepszy perspektywiczny zawodnik uświadamiający sobie swój potencjał, nie ma nic bardziej satysfakcjonującego niż obserwowanie realizacji planu w Football Managerze. No to jasna sprawa, coś sobie ustalamy, realizujemy, jak mamy sukcesy, mamy wyniki, no to jesteśmy, e, szczęśliwi. Czasami na drodze do chwały mogą pojawić się wyboje. Spadek formy, spadek standardów podczas treningów i niezadowolenie zawodników mogą pokrzyżować Twoje plany i zmusić się do ponownego przemyślenia swojego podejścia. Zatem w Football Managerze dwa tysiące dwudziestym czwartym możesz teraz zainspirować swoich graczy do dążenia po więcej, ustawiając cele, aby podnieść ich poziom wydajności. Oprócz tego wprowadziliśmy zmiany w sposobie interakcji z graczami i personelem, aby Twoje rozmowy były bardziej realistyczne i konstruktywne. Zatem zobaczmy, co tutaj dzisiaj mamy. Utrzymuj graczy głodnych dzięki celom. Jak to po angielsku jest napisane? Keep your players hungry with targets. Tak jest, to jest wszystko w porządku. No i teraz tak, motywuj swoją drużynę i pomóż wypożyczonym zawodnikom osiągnąć najlepszą ścieżkę gry, ustalając indywidualne cele w zakresie wyników, aby jak najlepiej wykorzystać swoich zawodników. Obszary, na których można się skoncentrować, to udoskonalenie szkoleniowe, czyli nowe stanowisko, rola, cechy i średnie oceny, cele, asysty, Czyste prześcieradła, czyli żeby zawodnicy w nocy się, w nocy się nie moczyli. Oczywiście tutaj chodzi o clean sheets, czyli e, czyste konta. E, tutaj na początku jest to dobrze przetłumaczone, a tu już nie. No i występy meczowe, pierwsza drużyna albo drużyna rezerwowa. Zobaczmy sobie, jak wygląda screen w tym momencie. Mamy tutaj menadżera Watford i mamy Player Targets, czyli e, widzimy, że w e, zakładce Home, czyli dom po polsku, będziemy mieli nową, e, nową taką podzakładkę Targets, cele dla piłkarzy. I tu będziemy mieli to, co piłkarzowi e, ustaliliśmy. No i mamy takiego e, Solomona Efionga. E, tutaj e, dla niego celem jest uzyskanie średniej oceny siedem dwa w ligowych meczach. Progress pleased, czyli jest dobrze mm, e, w gruncie rzeczy. No i kiedy się to kończy? E, Sean Webb, center back, czyli e, obrońca. Develop a new individual player trait, czyli chodzi o to, żeby on rozwinął swoje nowe cechy. Słabiutko to wygląda. E, Albo jest to, tak, to jest progres, więc chyba chodzi o to, w jaki sposób zostaje to realizowane. Um, Serge Matip, e, obrońca, pięć asyst, pięć asyst delighted, czyli udaje się prawdopodobnie. David Jones, to jest e, atakujący pomocnik, mm, osiągnij znowu siedem dwa w ciągu e, ligowych meczów, e, jest unhappy. No i Juan Sebastian Borja, e, to jest napastnik, więc będziemy od niego oczekiwać dziesięciu goli mm, w sezonie. Na razie jest disappointed, czyli niespecjalnie dobrze mu idzie. Oczywiście jak sobie podświetlimy mm, takiego zawodnika, to będziemy widzieli, jak to wygląda w kontekście właśnie tego targetu. On jest zadowolony, ponieważ już w sierpniu ma e, september, we wrześniu ma tych, Jezu, september, oktober to mi się zawsze myli i august. E, w każdym razie wrzesień on ma już dwie asysty, zatem e, zostało dwieście siedemdziesiąt siedem dni, żeby to zrealizować, więc on jest w tym momencie zadowolony. No dobrze, ale co to e, będzie miało, jakby niosło ze sobą? Jakie będą tego konsekwencje, czy mu się to uda zrealizować, czy nie? Więc możliwość ustalenia celu będzie dostępna, gdy pochwalisz lub skrytykujesz zawodnika za jego ostatnie występy, gdy skomentujesz zawodnika odchodzącego na wypożyczenie, podczas negocjacji kontraktu w sprawie nowych transferów i renegocjacji e, kontraktów lub jako sposób na rozwiązanie sporu nieszczęśliwego gracza. Pamiętaj, że zarówno gracz, jak i agent mogą chcieć to negocjować. Na przykład podczas tych niezwykle ważnych rozmów o kontrakcie zaoferowania e, ścieżki czasu gry, czyli kiedy ustalamy, e, jak często piłkarz będzie grał, tak? Czy będzie zawodnikiem pierwszej drużyny, czy jokerem, czy gwiazdą, wiemy, o co chodzi. E, może to znacząco zwiększyć zainteresowanie zawodnika dołączeniem do twojego klubu, ale też cię-, może być tak, że e, trudno będzie uzasadnić, czy twojemu potencjalnemu podpisującemu kontrakt należy obiecać regularne miejsce za kilka lat. Zatem w F M dwadzieścia cztery e, Ściśle powiązanym z obietnicą dotyczącą ścieżki czasu gry, to za chwilkę sobie zobaczymy, będziemy mogli też w tym samym momencie zaproponować cel na ekranie negocjacji kontraktu. Na przykład, jeśli obiecujący napastnik poprosi o zostanie zawodnikiem pierwszego składu w ramach swojego czasu gry w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dwa tysiące dwudziestym szóstym, czyli za dwa lata, możemy odpowiedzieć, podając cel na sezon dwa cztery dwa pięć, czyli za rok, gdzie musi strzelić jakąś tam liczbę bramek. Jeżeli osiągnie ten cel strzelecki, możemy oczekiwać, że, yy, czy on będzie oczekiwał, że dotrzymamy umowy i będzie on właśnie tym pierwszym zawodnikiem. No wiemy, o co chodzi, ale zobaczmy sobie to na screenie dokładnie, jak to wygląda i tu będzie to dobrze widać, tak? Czyli mamy playing time, regular starter, czyli zawodnik pierwszego składu, yy, czy tam zawodnik wyjściowej jedenastki, tak? Ale już za, yy, za rok chce on być zawodnikiem ważnym w drużynie. Czy zawodnikiem, który jest gwiazdą. Tak dla przykładu, tak? Analizując sobie tego screena. Yy, no ale żeby to uzyskał, to my od niego żądamy, żeby sezon wcześniej zdobył piętnaście ligowych goli. I tyle. Jeżeli on się wywiąże ze swojej jakby, yy, ze swojej formy, czy z tego, co do niego należy, czyli zdobywanie bramek w przypadku napastnika i zdobędzie te piętnaście goli, to my wtedy też wywiązujemy się z własnej e, umowy i dajemy mu to miejsce w pierwszym składzie już jakby e, w statusie, tak? Wiemy, o co chodzi. Dobra sprawa, powiem wam, bo zazwyczaj ci piłkarze, e, no powiedzmy, podpisywaliśmy kontrakt i zawodnik był e, zmiennikiem, ale już za rok chciał być zawodnikiem pierwszego składu, tak o za darmo, nie? Jakby on czegoś oczekiwał, ale mógł, mógł grać słabo, mógł nie dawać z siebie wszystkiego, a i tak chciał mieć to miejsce za rok zagwarantowane. Jak mu tego miejsca nie damy, to on będzie nieszczęśliwy. No teraz to działa w obie strony, bo żeby on dostał to miejsce w pierwszym składzie, to musi coś pokazać na boisku. Musi być w dobrej formie, musi zdobyć, zdobywać bramki. No w przypadku obrońcy na przykład y, będziemy pewnie oczekiwali tego, aby drużyna nie... Y, nie traciła goli, albo tego, żeby on jakąś tam średnią ocenę osiągnął. W przypadku pomocnika będą to pewnie asysty i tak dalej, i tak dalej. Fajna sprawa, bo nie tylko my musimy teraz się z tych obietnic, obietnic wywiązywać. Po ustaleniu celów możesz śledzić postępy swoich graczy, korzystając z nowej zakładki cele, czyli ta zakładka Targets na ekranie głównym, gdzie będziesz mógł również monitorować opinie graczy na temat ich postępów. Czyli będziemy mieli kolejny jakby element, który będzie wchodził w dynamikę gry, w mental zawodnika i też do szatni, tak? Bo to też może spowodować, że piłkarz będzie niezadowolony albo zadowolony, więc musimy uważać, jakie cele będziemy musieli mu ustalać. No bo wyobraźmy sobie sytuację, kiedy będziemy żądali od pomocnika piętnaście asyst, a on na przykład po połowie sezonu będzie miał cztery. No i będzie niezadowolony, bo nie udaje mu się tych postępów mm, zrobić. No więc jakby kolejny element, który będzie wpływał na obniżenie morale zawodnika. Także tutaj to wszystko jest mieczem obusiecznym. W przypadku wypożyczonych zawodników czas gry, plany i cele zostaną podświetlone na fioletowo, aby było jasne, że odnoszą się wyłącznie do ich wypożyczenia i nie są specyficzne dla Twojego klubu. Zawodnicy, których podpisujesz na wypożyczeniu, mogą przybyć z celami wyznaczonymi przez ich własny klub macierzysty. Więc przestrzeganie warunków wypożyczenia pomoże temu zawodnikowi osiągać własne cele. E, czyli znowu, zawodnik dostanie na przykład od nas cel dziesięć bramek, ale idzie na wypożyczenie, ale tam znowu nie gra. No więc będzie się trzeba po raz kolejny mocno zastanowić, czy taki gracz ma tam być dalej wypożyczony, skoro on swoich celi nie realizuje i jest nieszczęśliwy. Znowu kolejny element, na który musimy bardzo uważać, a morale jest składową dobrych wyników. Jeśli zawodnik pomyślnie osiągnie swój cel, na przykład strzeli więcej bramek, zapewni więcej asyst lub osiągnie dobre wyniki w treningu, będziesz mógł mu pogratulować, ale możesz też złożyć pewne obietnice, których będziesz musiał dotrzymać. Na przykład zaoferować mu nowy kontrakt. Upewnij się więc, że postępujesz zgodnie z nimi, aby uszczęśliwić graczy. Z drugiej jednak strony, jeżeli graczowi nie uda się osiągnąć celu, zostaniesz o tym powiadomiony przez swojego oficera łącznikowego z graczem. Oficer łącznikowy z graczem. Ciekawe, jak to jest przetłumaczone. Gdzie my to mamy? Tutaj to mamy. Player Liaison Officer. No, ciekawe. Który wyjaśni jego reakcję za, na niepowodzenie celu i wyjaśni, kto jego zdaniem jest winny. A, bo możesz być winny ty jako menadżer, że za wysokie mu, za wysoko mu poprzeczkę podniosłeś, a może być winien on. Zobaczmy sobie znowu tego screena. Henriksson fails, tak. After speaking with, uh, yes, player liaison officer. I believe, tak, tak, czyli tu ma napisane, tu jest wszystko napisane, co się stało. Eee, no, ciekawa sprawa. Tu mamy Henrika Henrikssona. Tu mamy player targets. Tu mamy obietnicę związaną z tym targetem. No wyszło sześć siedem, a miało być siedem zero. No tutaj, tutaj możemy z nim wtedy to przedyskutować. Dlaczego to się stało, co dalej zrobimy i tak dalej, i tak dalej. No to też ciekawa sytuacja. No i tutaj jest napisane, że w związku z tym, że on to jakby oblał, więc nie, nie jesteś dłużej zobligowany, aby swo- podtrzymywać swoją obietnicę dotyczącą nowego kontraktu. A no dobra, czyli mamy to. Mamy to. Ciekawa sytuacja. Powiem wam, że może to wpłynąć znacząco na budowanie składu. Pomaga, to jest kolejny element. Dobrze, bo to jest, mówię, to tutaj w F M nie jest potrzebna żadna rewolucja, której niektórzy się domagają, raczej ewolucja. No i to się dzieje. Jeśli wielu graczy zakończy się niepowodzeniem, w sensie jeżeli dużo graczy nie, nie, nie zrealizuje swojego celu, więc możemy jakby omówić to wszystko z tymi graczami. Może to wynikać z problemów, jakie zawodnik ma z tobą, które mogą obejmować czas gry lub jakiekolwiek problemy wypożyczonego zawodnika ze swoim menadżerem.
W przypadku niepowodzenia gracz może reagować na różne sposoby. Jeśli zbliży się do osiągnięcia celu, gracz y, może wrócić do ciebie i sam. Jak to jest tutaj? Y, w przypadku, jeżeli... Czekajcie, ja sobie to znajdę. A, tu jest. Tutaj mamy. Mm, tak, może to może zareagować na różne y, sposoby. Aha, że jeżeli y, będzie blisko, on może y, do ciebie sam wrócić i z tobą porozmawiać. Gracz może również odwoływać się do innych wskaźników, które podkreślają pozytywny poziom wydajności. Na przykład, chociaż mogli nie osiągnąć celu, mogli zanotować kilka asyst w tym okresie, czyli jakby to może być zamiennie stosowane. Czyli na przykład, nie wiem, wyznaczymy napastnikowi piętnaście goli, ale on strzeli dwanaście, ale zanotuje osiem asyst, więc myślę, że to będzie elastyczne i też będziemy to mogli jakby potraktować, że te oczekiwania zostały spełnione. Jeżeli kontuzja spowoduje nieosiągnięcie celu, gracz zaakceptuje fakt, że w tym momencie go nie może osiągnąć. Więc jeśli czujesz, że twój gwiazdor potrzebuje nieco więcej motywacji przed bramką lub chcesz, aby twój młody zawodnik robił duże postępy na wypożyczeniu, te cele dają nam możliwość rzucania wyzwań swoim zawodnikom, starając się maksymalizować ich umiejętności i to jest ok, bo w piłce nożnej tak to działa. Zawodnicy są poddawani ciągłej presji i cały czas są poddawani e, właśnie e, e, tym targetom. E, wiecie, to zazwyczaj działało w jedną stronę, to znaczy zazwyczaj to zawodnik czegoś żądał od nas, tak? Żądał gry w pierwszym składzie, żądał kontraktu, żądał lepszego treningu. O, teraz my będziemy mogli czegoś żądać od zawodników. I to jest dobra opcja. Jeżeli będziemy chcieli kogoś sprzedać, albo się z kimś będziemy chcieli bardzo pokłócić, to podniesiemy mu poprzeczkę na tyle wysoko, żeby jakby udowodnić sobie i jemu, że mieliśmy rację. <laughs> Można to też tak sobie, sobie zastosować. Natomiast tak, dobrze, fajnie, bo tak jak mówię, to oni zazwyczaj żądają ci zawodnicy, wiecznie są nieszczęśliwi, a teraz my będziemy im podnosić poprzeczkę, rzucać wyzwania i to jest chyba dobre. W końcu nie tylko oni są tu ważni, a tak naprawdę ważny jest cały klub, a zawodnik to jest zawodnik, jednego się sprzeda, inny przyjdzie. Klub jest najważniejszy. Najważniejszy jest herb, najważniejsza jest atmosfera na stadionie, a piłkarze, a piłkarze się zmieniają. Tak to, tak to bywa. Pamiętajcie, klub jest, jest priorytetem. No dobra. I mamy tu jeszcze tematy dotyczące lepszych rozmów dzięki zmianom w interakcjach. Nowe, nowo dodane cele dla graczy stanowią część szerszej grupy zmian, które mają sprawić, że F M dwadzieścia cztery będzie jeszcze bardziej wciągający niż poprzednie wersje gry. A to wymagało wprowadzenia dużych zmian w działaniu logiki interakcji. Nie chodzi tylko o nowe interakcje, jeżeli chodzi o, o, o targety, czy jeżeli chodzi o agentów. Przyjrzeliśmy się także setkom innych obszarów gry. Setkom! Setkom! Jakoś mi się w to nie chce wierzyć. W których prowadzisz rozmowy ze swoimi graczami lub ich agentami, aby uczynić ich jeszcze bardziej wiarygodnymi. Często mówimy o tym, jak ważne jest zawieszenie niedowierzania dla wrażeń z gry w Football Managera.
Ale zdarzały się momenty w grze, gdy twoi gracze mogli reagować skrajnie, albo w ogóle nie mieli możliwości, aby tego nie robić. A to jest prawda, bo zazwyczaj z piłkarzami jest tak, że kiedy go chwalisz, no to on zareaguje albo pozytywnie, albo negatywnie. Generalnie bardzo rzadko jest tak, że mamy jakąś formę neutralną, czy bardzo rzadko jest tak, że po prostu okej, panie trenerze, w porządku, nie? Zazwyczaj jest tak, że jest albo happy, albo unhappy i tyle. Jedną z dużych zmian, jakie wprowadziliśmy w interakcjach, są ulepszenia systemu ważności ciągów. Ważności ciągów, to ciekawa sprawa. Ważności ciągów, Severity System, e, która pozwala, e, aby każda pozytywna lub negatywna odpowiedź miała trzy różne warianty z ponad dwóch tysięcy nowych odpowiedzi. Dzięki temu będziecie teraz świadkami mniejszej liczby przypadków, o właśnie, zbyt surowych i nierealistycznych reakcji graczy. Na przykład, jeśli twój napastnik właśnie w pojedynkę poprowadził twoją drużynę do zwycięstwa, a ty chcesz zasypywać go pochwałami, jest mniej prawdopodobne, że zareaguje na skrajności. Teraz pozytywne, neutralne i negatywne reakcje na różnym poziomie dokładniej odzwierciedlają ich opinie. No i dobrze, i to, to będzie w porządku, bo tak jak mówię, może już nie będzie tak, że on, taki napastnik na przykład powie, nie no panie trenerze, pan nie przesadza i od razu jest, od razu jest troszeczkę w dół to morale idzie, nie? Po takiej rozmowie. Teraz bym chciał, żeby to bardziej neutralnie wyglądało w pewnych aspektach. Nie wiem, czy o to chodzi tu do końca. W stosownych przypadkach zapewniony także zostanie większy kontekst dla relacji, co pomoże w dostarczeniu dodatkowego uzasadnienia i możliwości przekonania ich do zmiany opinii, jeśli się nie zgadzacie albo oni się nie zgadzają z tematem rozmowy. Rozwiązano także problemy, aby zaradzić przypadkom nierealistycznego niezadowolenia graczy i zapewnić jaśniejsze uzasadnienie ich obaw. Także jeśli twój zawodnik rozważa zbadanie opcji po wygaśnięciu kontraktu, tak, to mamy, R O P to jest napisane, tam przy ikonce, jego pragnienia powinny być bardziej oczywiste. Czy będzie chciał, nie wiem, iść do futbolu kontynentalnego, czyli podnosić swoją reputację, czy będzie oczekiwał, że twój klub się, się będzie rozwijał. To dobrze, bo też, bo też ja miałem to w Sheffield wielokrotnie, czy w Burnley, że piłkarze po, nie wiem, rok wcześniej mi na przykład ogłaszali, że po wygaśnięciu kontraktu sprawdzi dostępne opcje, ale nie wiadomo było nigdy dlaczego. No najbliższy przykład miałem z Wilfredem Gnonto, który chciał opuścić Burnley, tak naprawdę, kiedy wiedział już, że awans do Premier League jest pewny i odszedł do Sowietów, do Zenitu Sankt Petersburg, ale nie wiedziałem czemu. I też o tym mówiłem w swojej karierze. Czemu on chce odejść? Idziemy do Premier League, on ma trzydzieści dwa lata, jest w dobrym wieku dla zawodnika, dla napastnika i on chce odchodzić za, z, z zespołu Premier League, żeby pójść do, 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 do Z S R R. No to powiem wam, że dziwne to było, a teraz może będę wiedział, co on chce i dlaczego on chce odejść i będę mógł na ten temat z nim porozmawiać. To by było ok.
W innych miejscach wymagania e, dotyczące obietnic są jaśniejsze, dzięki czemu łatwiej Ci zobaczyć, co myślą Twoi gracze o bieżącym postępie, na przykład obietnica wzmocnienia Twojej obrony. Jeśli wcześniej spełnisz obietnicę, gracz będzie usatysfakcjonowany i tak dalej. No to są takie małe elementy, małe zmiany, ale znowu to jest taka delikatna ewolucja, cały czas do przodu, cały czas F M pracuje nad tym, żeby stać się bardziej imersyjnym. W wyniku tej szer- szeroko zakrojonej pracy Twoje interakcje zaowocują szerszym zakresem bardziej realistycznych reakcji, zarówno z perspektywy werbalnej, jak i mowy ciała, zapewniając konstruktywne rozmowy z zawodnikami i personelem Twojego klubu. No i mamy jeszcze kluczowe informacje, których potrzebujesz podczas spotkań personelu, czyli jakby kiedy zostały wprowadzone te spotkania per- z personelem co tydzień albo co miesiąc, zależy jak to sobie ułożymy, to wiadomo było, że to będzie ewoluować, no i to się jakby dzieje, tak? Będą nowe opcje, nowe elementy tam dodawane, no to, to nie jest jakby jakiś przełom, no ale to zostaje rozwijane, czyli to jest to, czego ja się zazwyczaj spodziewam, kiedy zostaje dodana nowa zakładka, to ona będzie z roku na rok rozwijana. Wiadoma sprawa, coraz większy zakres y, y, jakby rządzenia w klubie, funkcjonowania klubu tych mechanik mamy w tym momencie. No i tu jest to opisane, że ulepszyliśmy spotkania personelu, dzięki czemu można je lepiej dostosowywać i wyświetlać informacje, na których Ci zależy. Gdy pojawi się plan spotkania, możesz teraz pominąć poszczególne tematy, jeśli one nie są dla Ciebie interesujące. Na przykład jeżeli chcesz porozmawiać na temat coachingu, ale wolisz rekrutację odłożyć na inny tydzień, to Twoja, to będzie jakby opcja, która będzie to umożliwiała. I tu możemy sobie to zobaczyć. Weekly staff meeting, skip for this meeting, tak, czyli jakby możemy to sobie przełożyć, możemy się tym zainteresować bardziej. No ale to jest, mówię, taka, taka tylko pierdółka dodana, żeby nam po prostu to ułatwić, ale dobrze, dobrze, bo to jest, bo to jest potrzebne. Klikając preferencje spotkań możesz teraz dostosowywać sposób wyświetlania każdego tematu personelu, czyli nie tylko całego spotkania, ale również właśnie tych tematów. Będziesz mieć możliwość włączania podtematów do spotkań, otrzymywania lub pomijania niektórych tematów w przyszłości, cokolwiek jest dla Ciebie ważne. No dobra, no to, to, to wiadoma sprawa, więc tu mamy takie podsumowanie, czyli cele, zmiany w interakcjach, udoskonalenia spotkań personelu przybliżają Cię do kluczowych osób w Twoim klubie. Realistyczne rozmowy mogą Ci wyznaczyć ważne cele dla Twoich graczy i przekazać istotne informacje Twojemu sztabowi. Koniecznie sprawdź inne informacje dotyczące nowych funkcji, no to już widzieliśmy. Pamiętajmy też, że w tym tygodniu będziemy mieli jeszcze kilka nowych informacji. Oczywiście jak tylko one się pojawią, to ja nie omieszkam tego omówić. A będzie to, yy, będzie to oczywiście kwestia związana z stałymi fragmentami gry i na to czekam najbardziej. Ten coach debiut, nie mam pojęcia, o co tu chodzi, zobaczymy. No i oczywiście silnik graficzny, ale to jest może mniej istotne, chociaż też bardzo ważne, może mniej istotne jakby do omówienia tak szczegółowo, bo to się dzieje, ale, ale te stałe fragmenty gry to jest to, na co czekam najbardziej i czekam na screeny, jak to wszystko będzie wyglądało. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jak tylko pojawią się nowe informacje, to oczywiście spotkamy się w kolejnym epizodzie nakręcania się przed nowym Football Managerem dwa tysiące dwudziestym czwartym. Hype musi być budowany. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć!